Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku informacyjnym na moim kanale odnośnie moich nowych zmian na moim kanale YouTube. Proszę Państwa, kupiłem nowy sprzęt, który będzie mi służył do nagrywania właśnie między innymi takich filmików jak ten, czyli informacyjnych. No i jakie będą te zmiany? A zmiany będą takie, że po prostu moje filmy będą mieli teraz dużo lepszą jakość. Czyli jak na przykład powiedzmy mam tutaj taki filmik z WRC, filmik informacyjny. Jak widzicie, tutaj otwiera mi go w 1080p HD, prawda? A na przykład kolejny filmik, który wrzuciłem na przykład wczoraj, on już był nagrany tym nowym sprzętem. I automatycznie zobaczcie sobie, jaka jest już tutaj jakość. 1080p 60 fps. Czyli no będzie tutaj lepsza jakość na pewno. Myślę, że będzie lepsza jakość dźwięku. Co jeszcze? No ten obraz przede wszystkim będzie taki płynniejszy, będzie tak fajnie, płynnie wszystko szło. Tak zwanie bez klatek, o może coś w tym stylu. Także no taka wiadomość dla Was, takie wprowadzam zmiany, że po prostu no teraz na moim kanale moje filmy będą po prostu mieli lepszą jakość odtwarzania, prawda? To jest pierwsza informacja. Druga informacja jest też taka, że bardzo możliwe co jakiś czas też będą się pojawiać filmy w 4K, czyli w tej najlepszej rozdzielczości, jak coś, ale nie obiecuję, że będzie to często, dlatego że testowałem sobie ostatnio troszkę tutaj właśnie te filmy w 4K i powiem Wam, że strasznie długo przetwarzają się te filmy. Jak kiedyś nagrałem minutę 15 filmik w 4K, to wyobraźcie sobie, że czekałem pół godziny, żeby ten film się przetworzył i on się nie przetworzył dalej, on się dalej cały czas przetwarzał. Więc stwierdziłem, że no po prostu krzanić to i po prostu usunąłem ten film ze swojego kanału YouTube. Także no powiem Wam, że z tymi 4K może być ciekawie. Ja nie mówię, bo na pewno będą jakieś filmy, że się pojawią w końcu w 4K, ale musicie niestety też wiązać się z tym, że jak już na przykład opublikuję jakiś film na swój kanał, to bardzo możliwe, że przez jakiś czas nie będziecie mogli go zobaczyć w 4K obrazie, bo on będzie się po prostu przetwarzał. Film będzie już dostępny na moim kanale. Będziecie mieli rozdzielczości do wyboru, o tutaj, ale 4K wam może się nie pokazać tak od razu, dopóki się nie przetworzy. Także taka informacja dla Was. Moi drodzy, to chyba tyle. To, co wam chciałem powiedzieć, powiedziałem wam. Jeżeli film się wam spodobał, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam was do subskrypcji mojego kanału. Trzymajcie się i napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wam się podoba ten pomysł, że będą filmy w 4K. No i ogólnie teraz zamiast 1080p to będzie w 1080p 60 fps, bo na przykład teraz nagrywam też już na nowym sprzęcie i też już będziecie mieli taką no już lepszą rozdzielczość. A jeszcze taka ciekawostka dla Was, jeżeli chcecie zobaczyć sobie różnicę, jaka jest na przykład 1080p, a jaka jest różnica na 1080p 60 fps, to sobie po prostu włączcie ten film, na przykład tak jak ja tutaj mam. Filmik informacyjny, odcinek 201 i filmik, a nie, tu jest unboxing akurat z autek Majorette i tak dalej, i tak dalej, WRC. No ale mniejsza o to. Możecie sobie na przykład właśnie włączyć ten film, co ja mam i ten, i sobie porównacie, jaki tutaj jest obraz na 1080p, a jaki jest obraz już na 1080p 60 fps. Ja widzę cholerną różnicę, a jak jeszcze wrzucę jakiś filmik 4K, to już w ogóle będzie miazga. Także z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!